Głos Karmelu, miesięcznik szkaplerzny Zakonu Ojców Karmelitów Bosych w Polsce pod patronatem świętego Józefa i świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, 1934, rok 8, numer 9. Punkt oparcia. Pewnego zimowego wieczoru 1889 długim, ciemnym korytarzem klasztoru w Lisieux posuwały się dwie zakonnice. To święta Teresa od Dzieciątka Jezus prowadziła chorą siostrę zakonną. Chłód był tak dotkliwy, biedna chora tak była cierpiąca, że święta Teresa w niczym nie mogła jej zadowolić. W czasie tej posępnej drogi święta Teresie przedstawił się dziwny obraz. Nagle posłyszałam jakby z oddali dochodzące melodyjne dźwięki orkiestry. Przed oczyma mojemi stanął wyraźnie wspaniały salon, a w nim bawiło się grono młodych panien. Wesoło i z przyjemnością słuchały tysiącznych światowych grzeczności. Po chwili wzrok mój spoczął na biednej kalece, którą ledwo podtrzymywałam. Zamiast dźwięków muzyki posłyszałam jej żałosną skargę. Zamiast ścian zdobnych złoceniami i makatami widziałam nagie, ponure mury klasztorne, rozjaśnione zaledwie nikłym płomieniem małej lampki. Jaką lekcję daje nam święta z Lisieux w tym obrazie? Na tło posępnych murów klasztornych cichego życia zakonnego jawi się przed świętą wspaniały salon, symbol życia pełnego przyjemności i wygody. Ileż to podobnie sprzecznych scen spotyka się w życiu ludzi. Jedni bogaci, zdrowi, szczęśliwi, inni w nędzy, w cierpieniu, nie wiedzący, co to szczęście i radość. I z zestawienia tych sprzeczności powstają największe załamania, ale i dźwignięcia duchowe. I w takich chwilach wyłania się nieodzowna konieczność jakiegoś punktu oparcia, równoważnika, który by tę sprzeczność zrównał. Bo jak bez tego postępują ludzie? Oto jedni widzą powodzenie innych, ich szczęście, a sami pozbawieni tego narzekają, nienawidzą bliźnich, bluźnią Bogu, są wiecznie niezadowoleni. Oto powodowany chwilową egzaltacją zapałem młodzieniec czy panienka wstępuje w progi klasztorne, uniesienie wnet przemija, występuje w całej surowości realność życia zakonnego, ofiara, cierpienie.
A z drugiej strony zjawia się w zwodniczym powabie opuszczony przedtem świat. I dusza bez oparcia waha się, chwieje i opuszcza klasztor. A jak postąpiła święta Teresa? To przeciwstawienie do żywego wstrząsnęło duszą moją, a Pan raczył mnie wewnętrznie oświecić. Poznałam całą nędzę światowych przyjemności i gdybym nawet mogła cieszyć się nimi lat tysiące, nie oddawałabym za nie te 10 minut mojej codziennej, marnej przysługi. Oto jak skorzystała z pokusy. Za tysiące lat rozkoszy nie oddałaby 10 minut cierpienia. Oto jak ceni cierpienie, jak rozumie życie, bo patrzy na nie w świetle wiary. Żywa, dogłębna wiara, mierzenie wszystkiego według prawd wiary. Oto dla Teresy niewzruszony punkt oparcia, kamień węgielny całej jej wspaniałej budowy duchowej. W tym świetle wiary znalazła wytłumaczenie wszystkiego. Cierpień nieustannych, które ciasnym węzłem krępowały jej młode życie, oschłości i ciemności duchowych, zapełniających jej duszę, ufności dziecięcej i porywów do Boga, ziszczenie swych nadziei. Przez tę wielką wiarę zżyła się tak z Bogiem, że na kilka miesięcy przed śmiercią mówiła: nie widzę jasno, co będę miała po śmierci mojej, ponadto, co już teraz posiadam. Oglądać będę Boga, to prawda, lecz co do obcowania z Nim, to zażywam Go już w całej pełni na ziemi. Akt żywej wiary kazał się jej oddać Bogu na przepadłe, na zupełną ofiarę. Oddając się w opiekę Najświętszej Pannie, modli się do niej. Wszystko, co mi dał Jezus, niech mi odbierze. Powiedz Mu, niechaj ze mną robi, co chce. Właśnie. Choćby się ukrył, czekam spokojnie i wierzę. Aż do dnia bez zachodu, gdy ma wiara zgaśnie. Takiego punktu oparcia, takiego spojrzenia okiem wiary trzeba nam do rozwiązywania kwestii życiowych. Nie ma zawiłości, nie ma położenia, nie ma nieszczęścia, na które by wiara nie dała odpowiedzi, którego by nie oświetliła snopem światła Bożego. W tym świetle zrozumiemy, czym są w życiu uśmiechy i łzy, radość i cierpienie. Bóg daje to, co jest najlepsze dla nas, chociaż my często tego nie widzimy. Wola Boża jest najpewniejszą regułą życia. A to jest wola Boża, poświęcenie wasze.
List do Tesaloniczan 4:3. Karmelita Bosy.